Mając 9 lat, Mozart napisał swą pierwszą sonatę. Mając 8 lat, Beethoven dał swój pierwszy koncert. Mając 15 lat, Oscar Grubman zerwał zakazany owoc.
I'm Phil, the boyfriend.
Jestem Phil, jej chłopak.
Boyfriend? So how long she been doing it?
Jej chłopak? Długo cię obracała?
Morning.
Dzień dobry.
Oscar here was saying you worked him over pretty good.
Oskar mówi, że nieźle go wymęczyłaś.
Yeah, he had quite a knotted muscle.
Tak, miał okropnie spięte mięśnie.
God, you're like a 40-year-old trapped in a 15-year-old's body.
Jesteś 40-latkiem w ciele 15-latka. Całkiem niebrzydkim ciele.
It's not a bad body.
Taxi!
Geez, Oscar, why all the secrecy?
Rany, po co te tajemnice?
I mean, tell me who it is.
Powiedz, kto to?
You didn't tell anybody about what happened last night, did you?
Nie mówiłaś chyba nikomu, co zaszło wczoraj w nocy?
Would it matter if I had? You're grown up.
Jakie to ma znaczenie? Jesteś dorosły.
Or close enough.
Prawie.
What are you reading?
Może i jest inteligentny. Co czytasz? Woltera.
It's so cool.
Ale odjazd. Może i jest kulturalny.
Niçoise sans un choix. And what do you want, Diane?
A ty na co masz ochotę? Ale i tak nie da rady.
Bob, ladies dry.
Barman?
Are you sure you don't have a girlfriend Chauncey?
Pani ma pusty kieliszek. Naprawdę nie masz dziewczyny?
It just seems like they haven't lived that much, you know?
15-latkom brak dojrzałości. Grupie kobiet, które łączy jedna myśl.
Oscar. Oscar. Oscar!
Napij się herbatki.
Where did you find him?
Skąd go wytrzasnęłaś?
I'd love to chat more with you about this sometime.
Uroczy, prawda?
Anything, anytime.
Z rozkoszą z tobą pogawędzę, kiedy i o czym tylko zechcesz. Spokojnie, będę dziś grzeczna, tylko nie pozwól mi pić. Sigourney Weaver, Bebe Neuwirth, John Ritter i debiutant Aaron Stanford.
No one can ever find out about last night, okay?
Nikt nie może się dowiedzieć o tej nocy. Phil też nie.
Philly either is a lot bigger than me.
Jest ode mnie większy. Tak naprawdę to nie. Debiutant.